Cześć kochani, słuchajcie, to jest ten dzień, kiedy są Oli urodziny. Ja przyznaję, że ja nie mogłem się doczekać, bo ja uwielbiam sprawiać komuś przyjemność. Uwielbiam, jak ona się cieszy. Zobaczycie w sumie, co to będą za prezenty, bo to jest taki urodzinowy dzień. To nie jest taki konkretny jakiś tam jeden prezent, tylko seria, można by powiedzieć, że prezentów, seria niespodzianek. A co to będzie, to poczekajcie. Chociaż zdradzę wam, że postawiłem na pewniaki. A jakie są pewniaki Oli, to zobaczycie. Intro.
Może bywam czasem zła na emocjach, to wliczone w koszta, bo mamy czas. W zeszłym roku byłam taka zazdrosna do samego końca. Wiem, że ty też. Jeśli chcesz, mogę być, tylko daj mi znak. Wcale nie czekałam na prezenty, chciałabym mieć tylko ciebie.
Jest i ona.
Kochani, witajcie.
Jest i ona. Jedziemy.
Nie wiem gdzie.
Ola nie wie gdzie.
Dziś są moje urodziny.
Czy wy wiecie, gdzie Ola jedzie?
Nie.
A skąd wiesz, że nie wiedzą?
A.
<laughs> Właśnie może i wiedzą, może i wiedzą. Ja zapraszam. Zapraszam. Taka ucieszona.
Nie wiem.
Lekka ekscytacja widzę.
No nie wiem właśnie, gdzie jedziemy, ale fajnie.
No i właśnie to jest najlepsze. Olcia, pierwsze pytanie jest takie... O, drugi raz wymusza. Wymusi? O, prawie. <laughs> Pierwsze pytanie do Olci jest takie, czy domyślasz się, gdzie jedziemy?
Tak. Jestem z tego powodu bardzo szczęśliwa, jeśli tam jedziemy. Ale nie wiem. Tak? Tak?
No myślę, że możesz być rozczarowana lekko.
Nie. Zobaczymy.
Bo no wiem chyba, o co ci chodzi, że się domyślasz i że jesteś szczęśliwa, a to no nie do końca będzie to.
Nie, to nie to. Ale to nie znaczy, że nie będę zadowolona, po prostu mam pewne domysły.
No dokładnie. Ale tak, ale domyślałem się, że będziesz się spodziewała właśnie tego,
Więc stwierdziłeś, że to nie będzie to.
więc zrobiłem coś innego.
Jedziemy.
Jedziemy. Niestety Olcia nadal nie wie, gdzie idziemy.
Nadal idziemy chyba tam, gdzie chcę, żebyśmy idziemy. Znaczy poszli.
Ja nie wiem, czy idziemy tam, gdzie idziemy, ale idziemy tam, gdzie idziemy, gdzie ja chcę, żebyśmy szli. Gdzie idziemy?
Tam.
Gdzie? Tutaj? Do Medicover?
Nie, tylko nie do Medicover.
<laughs> Gdzie?
Nie, dzisiaj idziemy do Medicover też, bo musimy pobrać krew Liza.
Gdzie idziemy?
Nie wiem. Znaczy wiem.
No to mów, gdzie?
Nie mogę powiedzieć.
Dlaczego?
Nie chcesz zapeszyć?
Tu?
Co?
To tu?
Tu?
Tak
Co? Tutaj do Lamilu?
Nie?
Jak to? Do Lamilu idziemy, chodź.
No nie tu. No gdzie tu? Nie, nie.
No dobra.
To nie dla mnie by było.
Lamilu nie, Lamilu nie. A gdzie idziemy? Chyba nie tu. Tu? Tu idziemy? Co ty gadasz? Naprawdę? No dobra, chodź. <laughs> Co my tutaj zrobimy?
Masaż?
Może pomasujemy trochę. <laughs> Ja teraz jestem już w garażu u nas i no tutaj mam trochę, tutaj mam taki jeden prezent, a właściwie tych prezentów będzie kilka, więc ja teraz idę do domu je pakować. Zabieram jeszcze Lajrę, bo z Lajrą idziemy na pobieranie krwi, bo ona ma zabieg w przyszłym tygodniu, więc no zobaczymy, jak Olcia zareaguje. No jeżeli chodzi o ten masaż, to no domyśliła się, bo ona tego bardzo chciała i cały czas mi mówiła, ja bym chciała masaż, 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 no to już nie mogłem tego zrobić, żeby nie dać jej tego masażu, żeby tego nie załatwić, więc no właśnie. Później pojedziemy na obiad i później będzie dla niej jeszcze pewna niespodzianka. Jesteśmy tutaj teraz z Lajrenią, bo no zobaczcie na jej rączkę. Miała pobieraną krewkę.
Ja też miałam, zaraz pokażę. Mama zaklejone.
Pokaż.
Ja robiłam TSH, bo mam po ciąży mi się zrobiła nadczynność tarczycy i miałam zrobić właśnie badanie.
Jeszcze jak masz ten, jak masz od masażu jeszcze na czole odbite w ogóle. Widziałaś to?
Tak, bo musiałam jakoś tak leżeć. Pokaż, tylko wytrzemy.
Zobaczcie, jak ma odbite. <laughs>
Opa! Wyciemy, wyciemy. Dobra.
Hi, hi, hi.
Jestem też po masażu i słuchajcie, był spoko, powiem wam, że specyficznie, w sensie jak była pani, która mnie masowała, to myślałam na początku, że mi się nie będzie podobało. Tak czułam, że coś będzie nie tak, że jakoś mnie stresowała, takie miałam jakieś dziwne poczucie, ale
Dlaczego? A to była, tą panią widzieliśmy, czy nie widzieliśmy?
ty chyba nie widziałeś. Ta młoda?
Nie, ta starsza taka.
Tak, taka starsza.
Ta, co przyszła, jak tam byliśmy.
Chodź. Tak.
Okej.
Ale powiem wam, że potem jak zrobiła ten masaż, właśnie w trakcie, okazało się, że jest rewelacyjny. Nigdy nie miałam takiego masażu, robiła mi jakiś masaż punktów jakichś tam, że wciskała miejsce, które mnie specyficznie boli i czekała, aż mięsień się rozluźni. I to było fajne, bo to faktycznie czuć, że te plecy są poprawione. I tak, i w ogóle zapytała też, na czym się skupić, czy właśnie chcę bardziej plecy, czy może coś, że w trakcie będę mogła sobie zmieniać. I to było spoko, bo na przykład mi bardzo zależało na plecach, a mnie to czasem wkurza, że zmarnowane tyle czasu na przykład na nogi albo na ręce, których mam niepospinane. Więc jakby miałam masaż wszystkiego, ale najwięcej na plecy dosłownie i to było super. Więc no jestem bardzo zadowolona tak naprawdę z tego. Potem jeszcze dostałam latę, bardzo dobra była latę.
No i fajnie.
Czyli Irenka trzyma poziom.
No tak. Ja nie wiem, gdzie to jest.
O, tutaj pozdrawiam mojego znajomego, bo to jest jego ten sklepik, Dom Chleba.
Dobra, tylko chodźmy, bo zimno. Znaczy popada w sumie.
Łukasza. Dobra, idziemy, idziemy.
Parking muszę włączyć, czekajcie.
Włącz parking i my idziemy.
Wiecie, że w ogóle jest apka w banku, można zapłacić za parking?
Idziemy gdzie?
Do Battery and Wine na steka.
I teraz, słuchajcie.
Byliśmy tam kiedyś w moje urodziny. To nie było w zeszłe, tylko albo 2 lata temu, albo 3, albo 4.
I teraz o co chodzi?
A, że postanowiliśmy, że w urodziny jednej z osób, w sensie moje albo Kamila, i tak druga osoba, znaczy w sensie ta, która ma urodziny, też coś będzie robić.
Dokładnie.
I właśnie ja zapraszam Kamila do tej knajpy.
A ja robię resztę.
Będzie to drugi prezent.
<laughs> Co?
Ale no tak.
A tu jest zarąbiście, zarąbiście i mają pyszne stejki.
Dobra, idziemy. Chcesz jakąś przystawkę? Nie?
Czy ja chcę jakąś przystawkę? Chyba nie.
Nie, wiesz co, ja na przykład nie chcę. W sensie, pomijając fakt jej ceny, to jakby po prostu chcę steka.
Nie, no nie przesadzaj.
Nie no. Przystawka za 70 zł. Fajnie.
No ale to grillowana ośmiornica.
No wiem.
Jest czekadełko w postaci chlebka z masełkiem, a to już jest dużo, bo my bardzo lubimy czekadełka chlebkowe.
Ale szkoda, że nie z czosnkowym masełkiem, ale już niech będzie, no niech będzie. Ale chlebek taki, o tak.
Chcesz się pochwalić, ile mniej więcej wydamy na...
Ja chyba nie wiem nadal.
Ale obstawiamy, że około 400 zł, tak?
No, to na pewno.
Czy wiedziałaś, że zabiorę cię do Ireny Eris? Jak?
Czułam to rano, ale w sensie jak już wyszliśmy z domu, to że jak kręciłeś w prawo, a nie w lewo, to już mówię, coś na Wilanowie będzie.
No.
A mówiłam ci, że chcę masaż, więc i mówiłeś mi, nie, masażu nie dostaniesz, bo już powiedziałaś, że chcesz, to ci...
Dobra. Czyli nie zorientowałaś się, że w momencie jak patrzyłaś na mój telefon i w wyszukiwarce miałem Irenę Eris, to nie było, że zaciąga z twojego telefonu, tylko ja to wyszukiwałem.
A tak powiedziałam ostatnio.
Tak, a ty mówisz, ojej, jak to jest, że to z mojego telefonu bierze?
Bo to nie było, że wyszukiwarka, tylko miałeś taką kartę otwartą. A ja też ostatnio szukałam, bo ja chciałam ogólnie tam zacząć chodzić na masaże.
No to tym bardziej. Ale że ty się nie skapnęłaś. Ja mówię, nie wierzę, że się nie skapnęła.
Ale wiesz dlaczego? Bo ja parę dni wcześniej też wchodziłam, szukając na przyszłość sobie masaży.
Ale przecież jak mój telefon mógł zaciągać karty z twojego, no bez przesady.
Nie wiem, zaczęłam się stresować nawet tym.
Zamówiłem sobie creme brûlée, ale to dlatego, że ja czasami po prostu potrzebuję zjeść cukier i właśnie to jest ten moment. Nie wiem dlaczego.
Dlaczego akurat tutaj? <laughs> Dlaczego? Nie wiemy, ile kosztował, bo nie było już wtedy menu.
Nie wiemy, ile kosztuje, na pewno niedużo, jest 50 może tam. No i jak? Warto było?
Rewelacja.
Warto było? Jeszcze nie wiesz?
Nie wiem za ile, ale warto.
No to sezamie otwórz się. Znaczy sezam się musi otworzyć chyba, żeby...
Na pewno wezmę tą kolę.
Musimy przyznać, że to jest podwójny rekord. To jest najwięcej, ile zapłaciliśmy w restauracji i największy napiwek, jaki daliśmy.
No bo daje się 10%, no to...
Minimum. Słuchajcie, jaka w ogóle historia. Okazało się, że samochód zostawiłem otwarty.
Dobra, kończę parking.
No jest otwarty, zobaczcie. I kluczyki w środku? <laughs> No można wsiąść, można wsiąść.
Gdzie są?
No są. <laughs>
Tak, żeby ktoś sobie pojechał.
Idę z prezentami, idę z prezentami, idę z prezentami i czekaj, czekaj, czekaj.
Bo otworzę jedno oko.
Idę z prezentami.
Już?
Już.
Jej, jakiś się torby chodzi.
Dostaw! <laughs> Który najpierw?
Daj. Ten mały.
Który?
Tamten.
Ten taki najbardziej...
A, tam są cztery.
Nie no, dwa małe są.
Tak, w sensie <laughs> cztery łącznie, tak. Ten pierwszy tam od tamtej strony.
Kurczę, czekaj, bo nie mogę tak ten. To weź go ode mnie.
Boże, dlaczego tak dużo prezentów?
Bo ja tak lubię.
Jezu.
Dla mnie to jest fajne. O Jezu, czekaj. A, żeby nie spadły tamte. Dobra, co to jest?
Nie wiem. Coś jakiś... <gasps> Skarpetki polo?
Tak.
Chciały być drogie.
Nie cieszysz się, widzę. Nie patrz tam!
Tam nie ma ceny.
Uff. Dobra.
Patrz, mam takie na czapce. Ale fajne, śliczne są.
Nie cieszysz się.
Bardzo się cieszę.
Najgorszy prezent to skarpetki przecież.
Nie, dlaczego?
Nie wiem.
Nie, ja tak nie uważam. Ja bardzo lubię skarpetki.
O Boże, ale mnie stresujesz, w ogóle się nie cieszysz. Nie chcę ci już.
Następna mała.
Następna mała, dobra.
Ale bo dla ciebie cieszenie się jest takie, kurde, co ja mam? Skali z radości?
Tak.
To tak nie wygląda życie. O, jedzonko! Lajra, co to? <laughs> Miam, miam. Takie miam, miam. No tak! Ej, czyli Ferrero to jest ta sama firma co Raffaello, nie wiedziałam w ogóle tego.
Okej.
Dziękuję bardzo.
Dobra, następne.
Czekaj.
Teraz dwie torby.
Wsadzę na razie z powrotem, dobra.
Dwie torby.
Razem?
Jesteś niezadowolona, tak?
Jestem bardzo zadowolona.
Nieprawda, widzę, że nie.
Pysiek, przestań, bo się pokłócimy.
Która chcesz? Którą chcesz?
Obie.
Nie może być obie.
Przecież dostanę i tak obie.
Nie może być obie.
Tą grubą.
Dlaczego grubą? Dobra, bierz.
Tam jest coś, jakiś pluszak.
Dobra, bierz pluszaka.
To nie pluszak. <gasps> To coś z polo.
Co?
Widzę, wystaje Ren.
Co ty gadasz? Ren wystaje. Ja nie jestem mistrzem pakowania, przepraszam, ale po prostu...
To fakt, ale ja też nie jestem.
To ten sweterek, co oglądaliśmy tam długo?
I powiedziałeś, że nie wydasz pieniędzy na niego.
Jak ty tam zdążyłeś pojechać?
Nie patrz na metkę, nie patrz na metkę. Bo metka jest po to, że można wymienić ewentualnie rozmiar, więc nie patrz na metkę.
Przecież ja widziałam, ile on kosztuje kiedyś, ale nie pamiętam.
<laughs>
Nie. Dzisiaj w nim pójdę i nie trzeba go prasować! Tak.
Nawet jak trzeba, to go uprasuję.
Dobra. Nie, nie trzeba. Nie trzeba. Jest. Jest milutki bardzo, fajnie.
Dobrze, to tam od razu go walnę, bo teraz do prasowania albo i właśnie do założenia może.
I teoretycznie ostatni, ale wcale nie ostatni, bo jeszcze później będzie jeszcze coś. A nie musisz już zamykać.
Znowu. Boże, ile ty musiałeś na to wydać? Jezus. XS. Mój rozmiar, wyjdzie po ciąży. <laughs> Dziękuję, super jest. To w czym ja teraz pójdę?
No nie wiem właśnie.
A może w tym i w tym.
Może?
Tylko nie wiem, czy ta koszula... Boże, sweter jaki ma ten? Dekolt taki normalny, nie wiem, czy będzie pasował.
Okrągły.
Właśnie chciałam dać ci buziaka. Daj buziaka.
Tam możecie w lustrze zobaczyć.
Najlepszy prezent.
Niestety Ola już wie, jaki to jest prezent, chociaż to miała być niespodzianka, ale okazało się,
Że Piotrek i Agnieszka zaparkowali w garażu.
że Piotrek i Agnieszka zaparkowali w garażu, więc wszystko jest jasne.
Ale ja... Dzień dobry. A ja zobaczyłam ich samochód i byłam taka mega szczęśliwa i zadowolona. A Kamil mówi, nie, zepsuł niespodziankę. Mieliśmy ten.
Ja już wiem, jak to było. Agnieszka mówi, ej, zaparkujmy na zewnątrz, bo nie będzie niespodzianki. A Piotrek, nie, jest za zimno. Na pewno.
Jak my Maxa bierzemy?
Tak, na pewno tak było.
Zawsze jest wina Piotrka.
Na 100%, bo Agnieszka do mnie pisała i pytała się o kod do furtki.
Ale i tak zawsze obrywa Agnieszka od nas.
To jak to jest, że wjechali?
Dobra, chodźmy.
Co Agnieszka powiedziała jednak, że wjeżdżają?
Dzień dobry.
Na pewno nie.
A to nie był ten sam pan? Dobra, nieważne.
Niespodzianka!
100 lat, niech żyje, żyje nam.
Ojej, jesteście tutaj?
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz,
Ty, Maxa
Jeszcze raz, jeszcze
Gdzie jest Max?
nie ma.
jeszcze raz, niech
raz.
Jest Max?
żyje, żyje nam.
Żyje, żyje nam. Nie ma. Niech żyje nam.
Niech żyje nam. A kto?
Ola.
Aleksandra!
Agnieszka jak ładnie zaśpiewała jeszcze ten.
Tak, widać, że się starała.
A teraz mam to Poczekajcie, a to jak zgaśnie?
Poczekaj, niech najpierw to zgadnę.
Ola się nie zorientowała po waszym samochodzie.
Napisałem ci, żebyś ten wysadził ją przy windzie.
Poczekaj, niech najpierw...
Co?
Przy windzie, żebyś ją wysadził, żeby wyszła wcześniej.
Nie, nie odczytałem, bo już nie zdążyłem.
A może życzenie ten sobie pomyśleć najpierw?
A! Nie mam, poczekajcie, nie mam życzeń.
Pomyśl.
Boże, nie mam życzeń. Mam.
<gasps> Brawo, Ola!
Brawo.
Patrzcie! Na dziś.
Pięknie.
Co to będzie? Wytłumacz i światło sprecik, bliski ci słownik.
O tak.
Zobacz tutaj.
Ale fajne, będziemy
<laughs> O tak.
Kurde, będziemy się kłócić.
grać.
Yeah!
Jest! Tak naprawdę chyba najbardziej ze wszystkich prezentów ucieszyłam się, że wy będziecie.
Trzeba będzie to przetestować.
W sensie, wjechaliśmy do garażu,
Tak.
Poczekaj, spróbuj.
ja patrzę i myślę tak. Co się wypika, nie? Ja tak, co za zaparkował w naszym miejscu? Już byłam nie...
Nie? I tak patrzę, mówię, chyba znam ten samochód, nie? I mówię, o Piotrek i Agnieszka będą! <laughs> Będzie taka mała reakcja.
Jaki był ostatni prezent, który dostałaś na urodziny?
Piotrek i Agnieszka.
Nie, gra.
Gra, a tak, gra planszowa.
Gra. Gra planszowa. Tada! Ale żeby aż za tyle? I teraz musisz nacisnąć tutaj.
Teraz to? Obudzisz dziecko, no ja pierdzielę.
Ty, wycisz to. Happy birthday to you.
Fakt, że tu jest Leo, a nie Lajra, bo gdyby to była Lajra...
Happy birthday to you. No nie jest warte to swojej ceny.
<laughs>
A Ola do mnie teraz się jeszcze pyta na koniec, ty, a po co to wziąłeś? Ja specjalnie wziąłem właśnie taką, żeby...
O, to jest miejsce chyba na życzenia.
Cicho. Specjalnie, żeby to była taka tandetna rzecz z muzyczką.
Czy to nawet nie, na pamiątkę nawet tego na szafce nie postawię, jak ja kurz tego zadrapać.
Ale to miało być takie tandetne właśnie na śmiechu.
Najgorszy prezent.